Z Ewangelii według świętego Jana. Potem było święto żydowskie i Jezus udał się do Jerozolimy. W Jerozolimie zaś jest przy Owczej Bramie sadzawka, nazwana po hebrajsku Betesda, mająca pięć krużganków. Leżało w nich mnóstwo chorych, niewidomych, chromych, sparaliżowanych. Znajdował się tam pewien człowiek, który już od lat trzydziestu ośmiu cierpiał na swoją chorobę. Gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, że już czeka dłuższy czas, rzekł do niego: czy chcesz wyzdrowieć? Odpowiedział mu chory: Panie, nie mam człowieka, by mnie wprowadził do sadzawki, gdy nastąpi poruszenie wody. W czasie, kiedy ja dochodzę, inny wstępuje przede mną. Rzekł do niego Jezus: wstań, weź swoje nosze i chodź. Natychmiast wyzdrowiał ów człowiek, wziął swoje nosze i chodził. Jednakże dnia tego był szabat. Rzekli więc Żydzi do uzdrowionego: dziś jest szabat, nie wolno ci dźwigać twoich noszy. On im odpowiedział: ten, który mnie uzdrowił, rzekł do mnie: weź swoje nosze i chodź. Pytali go więc: cóż to za człowiek ci powiedział, weź i chodź? Lecz uzdrowiony nie wiedział, kim on jest, albowiem Jezus odsunął się od tłumu, który był w tym miejscu. Potem Jezus znalazł go w świątyni i rzekł do niego: oto wyzdrowiałeś, nie grzesz już więcej, aby ci się coś gorszego nie przydarzyło. Człowiek ów odszedł i oznajmił Żydom, że to Jezus go uzdrowił. I dlatego Żydzi prześladowali Jezusa, że czynił takie rzeczy w szabat. Doświadczenie uzdrowienia przez chorego, który już od dłuższego czasu jest sparaliżowany. Jezus zobaczył go pośród tłumu. Tak jakbyśmy dziś wyprowadzili ze szpitala wszystkich chorych, ustawili ich wokół jakiejś sadzawki. Dziwny widok. Jezus do takich ludzi idzie. I wśród tych wielu chorych, którzy czekali na poruszenie wody, czekali na ten moment, w którym mogliby na nowo powrócić do swoich sił, Jezus dostrzegł tego jednego, który już długo czeka. I to znamienne pytanie Jezusa: czy chcesz wyzdrowieć? Czy chcesz wyzdrowieć? Pytanie bardzo ważne, odnoszące się do daru, jakim Pan Bóg obdarzył każdego człowieka, daru wolności.
Człowiek czeka trzydzieści osiem lat. Być może już jest zrezygnowany, bowiem w odpowiedzi słyszymy, jak mówi do Jezusa: Panie, nie mam nikogo, aby mnie wprowadził do sadzawki, gdy nastąpi poruszenie wody. Już tyle lat czekam, chyba nic się nie zmieni. My też możemy być w takiej sytuacji życiowej, że możemy czekać nawet i na cud w naszym życiu, ale już tracimy nadzieję. Jakby czas zabierał nam nadzieję. Nie mamy już sił. I przychodzi Jezus i pyta, czy chcesz wyzdrowieć? I wtedy możemy już sami nie wiedzieć, czy rzeczywiście tego chcemy. A może nam jest dobrze w tej sytuacji oczekiwania, może i narzekania, rozczarowania. Jezus pyta, czy chcesz wyzdrowieć? Konkretna decyzja człowieka, konkretny akt woli. Pan Jezus go uzdrowił. Przywrócił mu na nowo siły i powiedział, aby wstał i chodził, mimo że prawo żydowskie tego dnia zakazywało pracy. Ale Jezus jest ponad prawem. Ale zobaczmy, Pan Jezus mówi coś więcej. W drugiej części tej perykopy czytamy, że Pan Jezus ponownie spotkał się z tym człowiekiem i mówi: oto wyzdrowiałeś, nie grzesz już więcej, aby ci się coś gorszego nie przydarzyło. Tym samym Pan Jezus kieruje nasz duchowy wzrok na to, że może być coś gorszego od paraliżu fizycznego, od choroby, od cierpień, które się nam przydarzają w życiu. Co może być gorszego? Grzech, skrępowanie grzechem, skrępowanie złem, które rani naszą duszę i zabija w nas zaufanie do Boga. I kiedy oddamy się w niewolę grzechu, ten duchowy paraliż, który zabierze nam siły, nie tylko te fizyczne, ale przede wszystkim duchowe, odbierze nam nadzieję, to kiedy Jezus przyjdzie do nas, a przychodzi do nas w sposób szczególny w sakramentach i zapyta, czy chcesz wyzdrowieć, możemy wtedy nie mieć siły odpowiedzieć, tak, chcę wyzdrowieć. Bo grzech oddala nas od Boga, zaciera w nas obraz prawdziwego Boga. Boga, który przecież święty Jan mówi, że jest miłością. Więc wszystko, co Bóg czyni w naszym życiu, mimo że możemy tego nie rozumieć, to odczytywane w perspektywie Jego miłości do nas ma sens. Także te różne paraliże, które nas w życiu spotykają, one mają sens, kiedy odczytujemy je w perspektywie Bożej miłości.
I możemy dziś siebie pytać, co jest moim duchowym paraliżem, do którego chciałbym, aby Jezus dziś przyszedł i także i mnie zapytał, czy chcesz wyzdrowieć. Na pewno jest wiele takich rzeczy, od których chcielibyśmy być uwolnionymi. Może od wielu lat czekamy na to spotkanie z Jezusem w tym miejscu. Więc warto Go zaprosić do tych przestrzeni swojego życia, gdzie jest ten paraliż. I na nowo dziś usłyszeć pytanie Jezusa, czy chcesz wyzdrowieć? W każdej Eucharystii, w każdej spowiedzi Jezus na nowo nas pyta, czy chcesz wyzdrowieć? Czy wierzysz w to, że ja mam moc, aby cię uzdrowić? Wystarczy odrobina ufności, wiary, a Jezus powie: wstań i chodź. Ale pamiętaj, że grzech może być bardziej szkodliwy dla twojej duszy niż te różne sytuacje życiowe, z którymi sobie nie radzisz. Dlatego Pan Jezus pozostawia nam sakrament swojego miłosierdzia, gdzie te wszystkie grzechy, paraliże duchowe możemy zostawić. Możemy zostawić i oddać Jemu, Jezusowi, który przychodzi i ponownie pyta, czy chcesz wyzdrowieć? Skruszonemu człowiekowi, wyznającemu swoje grzechy, Bóg zawsze odpowiada w sakramencie pokuty i pojednania: idź i nie grzesz więcej. To wszystko dzieje się w wolności człowieka. Bóg jej nie ogranicza. Jeżeli ja sam nie będę chciał wyzdrowieć, to Pan Bóg nie złamie granicy mojej wolności. Będzie czekał. Ale jeżeli pozwolę, aby On ze zbawczą mocą przyszedł do mojego życia i w nim działał, to rzeczywiście zacznie robić cuda. Ale czy chcesz, aby Jezus przyszedł także do ciebie i ciebie uzdrowił?